Jezus królem jest, raduj się z nami, radością wszystkich rzek. Jezus królem jest, raduj się z nami, radością wszystkich rzek. Jezus królem jest, że Jezus Chrystus królem królów jest.
Raduj się z nami.
Raduj się z nami, radością wszystkich rzek. Jezus królem jest, raduj się z nami, radością wszystkich rzek. Jezus królem jest, raduj się z nami, radością wszystkich rzek. Jezus królem jest, że Jezus Chrystus królem
Niech nadejdzie dzień, gdy ujrzymy Króla chwał.
Nadejdzie dzień, gdy ujrzymy Króla chwał.
Wnet przyjdzie dzień, gdy ujrzymy Króla chwał. Z aniołami przyjdzie Pan, by zabrać Kościół, tak jak obiecał. Tak jak obiecał, przyjdzie zabrać jego towarzyszy będzie. Wnet nadejdzie dzień. Wnet nadejdzie dzień, gdy ujrzymy Króla chwał. Alleluja.
Proszę usiąść na momencik. Zaraz będziemy mogli dalej powstać, śpiewać dla chwały Pana Boga. Witam wszystkich obecnych tutaj na dzisiejszym wieczorze. Myślę, że jeszcze tutaj tych miejsc zabraknie. Witam serdecznie w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, naszego Boga. Zapraszamy, zaprosiliśmy Was wszystkich, Państwa, na ten dzisiejszy wieczór, byśmy mogli go spędzić inaczej. Inaczej aniżeli dotąd. Rozpoczynamy ten, to zakończenie starego roku, przywitanie nowego roku właśnie tym nabożeństwem, krótkim nabożeństwem. Chcemy przez to wyrazić, że Bogu wdzięczni jesteśmy za ten miniony rok. Chcemy wyrazić tą naszą potrzebę przebywania z Bogiem w tych chwilach najważniejszych. A więc niedawno były święta, wspominaliśmy przyjście Chrystusa na tę ziemię. Dzisiaj chcemy też niejako wziąć Boga za rękę, by razem z Nim wejść w ten nowy rok i chodzić z Nim przez ten cały rok, który przychodzi. Także serdecznie witamy. Myślę, że będziemy mieli no, dobry czas razem społecznie. Nabożeństwo, po nabożeństwie chcemy mieć razem wspólnie kolację, chcemy razem się później bawić, chcemy rozmawiać. Po prostu, żeby było nam razem z sobą dobrze. Także jeszcze raz serdecznie, serdecznie witam i zapraszam do wspólnego śpiewu i do wspólnej modlitwy.
Ktoś kiedyś powiedział takie słowa, jak być cicho, to być cicho. Ale jak śpiewać, to śpiewać. Chciałbyśmy dzisiaj śpiewali głośno, odważnie, chciałbyśmy od razu powstali, żebyśmy użyli naszych rąk do klaskania, naszych nóg też do podskakiwania, żebyśmy chcieli pląsać, uwielbiać Pana. Boże Słowo mówi, Biblia mówi, że Bóg jest dobrym Bogiem. Codziennie Jego błogosławieństwa otrzymujemy. Tak więc chcielibyśmy z wielką radością teraz uwielbiać Boga w pieśniach i w modlitwach. Chcielibyśmy klaskać wszyscy razem. Zachęcam każdego. Alleluja.
Wejdź do pańskich bram. Wejdź do pańskich bram. Sercem pełnym wdzięczności. Przyjdź do Pana z pieśnią chwał. Błogosław mu. Głośno razem. Wejdź do pańskich bram. Wejdź do pańskich bram. Sercem pełnym wdzięczności. Przyjdź do Pana z pieśnią chwał. Głośno razem. Dobry jest. Jego łaska. Dobry. Wejdź do pańskich bram. Sercem pełnym wdzięczności. Głośno razem. Dobry jest. Alleluja. Bardzo dobry. Jego łaska. Jego łaska na wieki. Chcielibyśmy się przywitać podczas tej następnej pieśni, bo nikt nie ma z nas tego, co mamy razem. Nie byłoby tego wieczoru, gdyby nie każdy z nas. Bo nikt nie ma z nas tego, co mamy razem. Bo nikt
Nie ma z nas tego, co mamy razem. Każdy nosi ze sobą to, co ma. Mamy wszystko już, potrzebujemy się nawzajem. Bracia, siostro,
nie ma.
Nie ma z nas tego, co mamy razem. Każdy nosi ze sobą to, co ma. Mamy wszystko już, potrzebujemy się
Jeszcze raz, bo nie ma. Błogosławię Cię, skała moja. Błogosławię. Błogosławię Cię, skała moja. Błogosławię Cię, skała moja. Jesteś twierdzą. Błogosławię. Czcimy Jezusa.
On jest godzien.
Czcimy Jezusa, czcimy Go. Czcimy Jezusa, czcimy Go.
Alleluja.
Czcimy Jezusa, czcimy Go.
On powstał z martwych.
Powstał z
I on żyje.
I On żyje
Na wieki.
na wieki
Na zawsze już.
Powstał z martwych, powstał z martwych.
Więc razem się radujmy.
Więc razem się radujmy,
Czcimy Jezusa.
Czcimy Jezusa, czcimy Go.
Godzien chwały.
Czcimy Jezusa, czcimy Go.
Alleluja.
Czcimy Jezusa, czcimy Go. Czcimy Jezusa, czcimy Go.
Powstał.
Powstał z martwych, powstał z martwych i On żyje na wieki. Powstał z martwych, powstał z martwych.
Razem się.
Razem się radujmy,
Razem się.
radujmy,
Razem się.
radujmy.
Alleluja, Panie Jezu, dziękujemy za to, że możemy śpiewać.
Korona chwały zdobi Cię, stwarzasz wszystko słowem swym, wykładasz mocy i rządzisz Panem. Tyś Panem nieba i ziemi.
Panem jesteś.
Panem jesteś Ty.
Korona chwały zdobi.
Korona chwały zdobi Cię, a sprawiedliwość werdykt. Korona chwały zdobi Cię, stwarzasz wszystko słowem swym, wykładasz mocy i rządzisz Panem. Tyś Panem nieba i ziemi.
O, Panem jesteś.
Panem jesteś Ty.
Królem jesteś.
Pieśnią zbawienie.